Pozdrawiam serdecznie z domu misyjnego Metanoia w Mołdawii, w mieście Straszeni. Jest dzisiaj poniedziałek, 19 października. My z Żorą remontujemy dalej nasz domek. Nie można było zamknąć tych drzwi, a teraz proszę bardzo, jednym paluszkiem, dzięki temu, co zrobił Żora. Drobnych spraw jest bardzo dużo w tym domu do zrobienia. Jeszcze. Dużo już zrobiliśmy, ale jeszcze jest wciąż dużo. To jest pomieszczenie, w którym będzie, mam nadzieję, że już niedługo kuchnia. Teraz pójdziemy do tego pokoju. Zobaczymy, co tu jest. Tu jest pokój w miarę taki, jaki będzie. Właściwie to jest najlepszy pokój w tym domu, w którym można spokojnie mieszkać. I tutaj już nic robić nie będziemy zbytnio. Może poza właśnie takimi kosmetycznymi rzeczami, jak na przykład ślady po kuciu, wkuwaniu w ścianę nowych przewodów elektrycznych. A w oknie poduszka, bo wieje, trzeba wymienić szyby, które są popękane. No i okna w ogóle, które są do wymiany. Idziemy do drugiego pokoju, do największego w tym domu. To jest pokój, który wymaga też takich kosmetycznych zmian. W tym stanie już może funkcjonować. Jest oświetlenie na suficie, na ścianach. Także te dwa pokoje są, z tych dwóch pokoi można być najbardziej dumnym. Teraz jesteśmy w dolnej części domu, w kuchni, w pomieszczeniu, które obecnie było i jest kuchnią. I to pomieszczenie w przyszłości wymaga totalnego remontu. Teraz właśnie z kuchni idziemy do dwóch pomieszczeń, które są, tak jak widać, właściwie w tym stanie można powiedzieć, że to jest piwnica. Jest duża wilgoć na ścianie. Tu jest kolejne pomieszczenie, które wymaga też totalnego remontu. Tak to póki co wygląda. Ten pokój, te dwa pokoje i ten dół w ogóle to jest naprawdę duża inwestycja. Dużo jest rzeczy do zrobienia. Cieszymy się z tego, że mamy to miejsce, że Bóg nam to dał. Cieszymy się z tego, że już służy to Bogu, że już może to miejsce, ten dom być wykorzystywany na Bożą chwałę.
I niech tak będzie dalej. Niech rozwija się to miejsce, niech Boża praca, Boża służba w tym miejscu rozwija się. Dziękuję bardzo za każdą modlitwę, dziękuję bardzo za wszelką pomoc i niech Bóg Was również błogosławi. Na koniec filmowania chciałbym pochwalić się winogronami, jakie rosną w naszym domku misyjnym Metanoia, znaczy nie w domu, w ogrodzie. To są winogrona, które prosto zerwałem przed chwilą z krzewu winnego. Bardzo pyszne. Każdy to wie, że najlepsze winogrona rosną w Mołdawii. A takim bardzo fajnym miejscem, gdzie rosną te winogrona, jest miasto Straszeni właśnie. Zapraszam. Nie do Kauflandu, nie do Tesco, nie na jakiś bazar, ale prosto do Straszeni, do Mołdawii, na pyszne winogrona. I żeby przy okazji pomóc. Może popracować, pomodlić się razem, wypić kawę, herbatę. Dziękuję bardzo i serdecznie pozdrawiam. Wyśmienite.